Tak wygląda nasz nastaw na piwo po 4 dniach. Fermentacja postępuje. W rurce fermentacyjnej dużo się dzieje. Także fermentacja idzie prawidłowo. Nawet nie ma dużej piany, ale warto się przygotować na to, że może ta piana się pojawić i dlatego musi być trochę wolnego miejsca w pojemniku fermentacyjnym.
Tak wygląda nasze piwo po 2 tygodniach. Fermentacja już ustała, drożdże przefermentowały cukier na alkohol, na dnie zebrał się osad i dzisiaj zlejemy wężykiem z nad tego osadu już do balonu szklanego 10-litrowego, oczywiście zdezynfekowanego, przy pomocy wężyka grawitacyjnie. Staramy się lać tak, żeby tego piwa zbytnio nie napowietrzać. Najlepiej albo po ściance, albo zanurzyć wężyk. I tutaj w pojemniku nam został osad. Jeszcze pozostałości z ziarna, z tego słodu i martwe drożdże. Pozbywamy się tego osadu i już piwo mamy z niego oczyszczone. Piwo jest już w balonie. Zakładamy korek i rurkę fermentacyjną i odstawiamy jeszcze na około 2 tygodnie na cichą fermentację. Przez ten czas piwo nam się powinno wyklarować, tak żeby było już przejrzyste, bez zmętnień. No i widzimy się za 2 tygodnie.
Mamy tu nasze piwo. Po upływie kolejnych 2 tygodni na dnie zebrał się osad z obumarłych drożdży, jeszcze jakiś cząstek i z nad osadu zlejemy i będziemy myśleć o zabutelkowaniu naszego piwa. Także teraz wężykiem grawitacyjnie zlewam z nad tego osadu do drugiego balonu. Tego osadu z dna już się pozbyliśmy i mamy tutaj czyste piwo. Za chwilę będziemy butelkować nasze piwo. Butelki przygotowałem takie półlitrowe i trochę 0,4 chyba litra. Ociekają sobie i za chwilę jeszcze zrobię sterylizację. Przygotowujemy roztwór pirosiarczynu potasu do dezynfekcji. Mam tutaj 10 gramów i producent zaleca na 2 litry wody. Ja robię trochę większe stężenie, 10 gramów pirosiarczynu potasu na 1 litr wody i takim roztworem płukam przyrządy i pojemniki. Ja mam taki sterylizator.
gdzie on spryskuje od środka taką butelkę pirosiarczynem potasu i po odcieknięciu butelka jest czysta, nie trzeba jej już płukać. Ale można też przepłukać butelki i wstrząsnąć je po prostu, tak żeby ten pirosiarczyn potasu dotarł wszędzie. Jeśli go nie macie, to można też ewentualnie wrzątkiem przelać butelki i je poodkażać. Przed butelkowaniem musimy nasze piwo dosłodzić, żeby cukier nam przefermentował w butelkach i piwo było gazowane. I w tym celu mam tutaj glukozę krystaliczną, 6 gramów na każdy litr, tutaj jest 60 gramów. Przed butelkowaniem rozpuścimy to w niewielkiej ilości pobranej tego naszego piwa. No i wymieszam z całością, a następnie będę butelkował. Lekko podgrzewając, rozpuszczam glukozę. Wszystko powinno być czyste, łyżka też warto zdezynfekować wcześniej. Wlewamy rozpuszczoną glukozę. Jeszcze wymieszamy na koniec. No i jak mamy dobrze wymieszane, można powoli butelkować. Ja będę butelkował po prostu przy pomocy wężyka grawitacyjnie do butelek, ale jak macie, to można też skorzystać z jakiegoś pojemnika z kranikiem. Oczywiście też go wcześniej zdezynfekować. Piwo mamy w butelkach. Będziemy teraz butelki kapslować. Mam tutaj kapsle, które zaraz zdezynfekuję i kapslownicę taką ręczną. Można użyć też takiej młotkowej, gdzie po prostu się uderza młotkiem, ale jest ona bardziej kłopotliwa w użyciu i zdarza się, że czasem jakaś butelka pęknie. Ja zdecydowanie wolę tą, taką dwuramienną i łatwo się tym kapsluje. Kapsle mamy zdezynfekowane. No i gotowe. Praca wykonana, nasze piwo jest już prawie gotowe. Teraz jedyne, co nas czeka, to jeszcze uzbroić się w cierpliwość i poczekać, aż cukier przefermentuje i zrobi nam się gaz w butelkach. Dobrze, żeby też piwo poleżało kilka tygodni. Przez ten czas ułoży się lepiej jego smak i będzie smaczniejsze. Minimum 3 tygodnie warto poczekać na refermentację w butelkach, a najlepiej poczekać co najmniej miesiąc, aż zrobimy degustację naszego domowego piwa. Do tego czasu będę trzymał butelki w temperaturze pokojowej, aby mogła zajść refermentacja.
Widzimy się po kilku tygodniach od zabutelkowania naszego domowego piwa. To już jest moment na to, żeby je zdegustować. Zobaczymy, co nam tutaj wyszło.
Tak wygląda, ładnie się nagazowało. Ładna pianka się zrobiła. A jak smakuje? Pachnie przyjemnie, jak dobre piwo. W smaku jest ładnie ułożone. Czuć tutaj bardzo wyraźnie słód. Smaki takie właśnie jak z ziarna. I czuć chmiel. Lekka goryczka, bez przesady. Jak dla mnie takie piwo jest w sam raz. Bardzo przyjemne w smaku. No, nawet jest dość ładnie klarowne. Trochę się obawiałem, że przy refermentacji zrobi się osad, dużo osadu i będzie mętne, ale nawet jakiś minimalny osad tylko na dnie został, a piwo jest w miarę klarowne. Bardzo przyjemny smak. Zdecydowanie polecam, żeby spróbować samemu zrobić takie piwo. Jakbyście robili tak samo jak ja, według tych samych proporcji i temperatur, to takie piwo wychodzi takie lekko wytrawne, ale nie jest to bardzo wytrawne piwo. Takie dość delikatne, ale też z wyczuwalnym chmielem. Dziękuję za uwagę i pozdrawiam. Cześć.